Wygrałem dzisiaj w tym turnieju. Dobra, kłamałem, nie wygrałem go jednak. Zająłem <laughs> 214 miejsce. Powiem tak, możecie tutaj zaobserwować, że miałem aż jeden punkt i wiązało się to z tym, że podczas dzisiejszego meczu, ogólnie turnieju, liczba zawodników była nieparzysta, więc pauzowałem w piątej rundzie i dostałem za to punkt. Tak. A wy coś tam kurwa pierdolicie, no. <laughs> Brawo! Tak! A temu co tak słabo poszło? A, bo się wycofał chyba, ta? No. Dobra, byli gorsi, bo się wycofali. <laughs> A Franek? Franek też dostał dzisiaj z przerwą wygraną. Nie no, mówiąc tak totalnie szczerze, dwie partie były do wygrania. Trzy partie były do wygrania, ta. Chociaż ta trzecia była taka... No. Tą partię jak grałem, to miałem dwa pionki więcej, <laughs> ale przegrałem. A w przedostatniej rundzie chłop mi podstawił hetmana, ale to przeoczyłem. Jak się grał z prawdziwą szachownicą, no na początku byłem w szoku, przez trzy pierwsze mecze to ja tam kurwa całej szachownicy wzrokiem nie obejmowałem, ale powiem ci, że z każdą kolejną partią jakby lepiej to wyglądało, nie? Chociaż albo tutaj w trzeciej rundzie, albo w drugiej, to przegrałem chyba kurwa nie wiem, kurwa w 5 posunięć. <laughs> Jakąś pułapkę z TikToka mi ziomek zapierdolił. Czy chujowo się gra? Nie no, spoko się gra, jakby spoko ludzie też byli. Ja się z nimi gadałem, znaczy wiadomo, że podczas meczu to nie, ale po meczu se gadałem. Ciekawe jak Patrykowi poszło. Zdobył trochę rankingu czy nie? Raz, dwa, trzy, cztery, 5 punktów. 5 na 9. Bo to był taki ziomek z Opola, tam z jakiegoś uniwersytetu w Opolu. Zobaczmy w sumie.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadow boxing.
Monika miała dosłownie pół, ale ona potem zaczęła grać.
Pani Jadzia przesyła 9 zł i 75 groszy.
Tu zaczęła chujowo grać. Bo tu do tej pory było zajebiście.
Wstyd, kompromitajca, degrengolada, szkorbut i patologia. Po CJT wróciłeś tutaj, przegrałeś z kobietą 1400 elo. W jeden dzień zrobili ci rekord gorszy niż w Fame MMA. Do konta.
Jadziula, nakładam na ciebie mandat w wysokości 20 zł. Jeszcze ona przyjechała z taką koleżanką. O. No to ona sobie lepiej poradziła. To ona miała 5,5 punkta. No a jakby tu wygrała?
To miała 6,5, a 6,5 to już jest zajebiście. Kozior był na tym turnieju. O, tego widziałem. Ten ziomek stary nafarmił 140 punktów, kurwa, na tym turnieju. Czaisz to? Pojebany. 140 punktów stary nafarmił. A, bo tu na GMA wygrał. Tylko ten ziomek już jest chujowy chyba. On 26 punktów stracił, lol. Czy on ma 14 lat? Nie, poczekaj, zaraz ci powiem. Ale chłop 140 punktów stary nafarmił, czaisz? Z Chylic. Kurwa, gdzieś... Ja chyba przejeżdżałem koło Chylic. Ta, stary, 16 lat ma. No Zbychu mówił, że jebać jakiegoś XN, ale ja nie wiem, o co chodzi. Ciekawe, kto najwięcej punktów stracił. O, tu Tomkowi coś nie poszło. Może komuś nie poszło. O Jezu, tu w ogóle komuś nie poszło. Jakiś błąd z roszadą zegarem miałeś? Udało się uniknąć? Nie, nie, nie. Nie. Nie, nie, no jakby kurwa, jak mi powiedzieli, gdzie kliknąć i co zrobić, to jakby bez problemu, nie? Nie ma z tym żadnego problemu. Akcja była tylko taka, że na początku się kurwa dziwnie grało na tej szachownicy. Nie miałem kurwa pojęcia w ogóle, co się tam dzieje. Ale myślę, żebym z 3 dni tak pograł i by to było jeden chuj. Jeszcze jestem na tyle normalny i spoko, że tamta Menelica chciała, stary, zostać we Wrocławiu, iść chlać kurwa z jakimiś chuj wie kim. Ja powiedziałem, chyba z chuja spadła, wracasz do domu. No serio ci mówię. A to ty nie wiesz, obok Pabianic byli rodzice, bo mi pomagali od 9 do 20, akurat jak wracali do domu, dzwoniła do nich, okej. Weronika mi napisała coś takiego. Mój tata powiedział, że w końcu ktoś mądry dołączył do rodziny XD, jak powiedziałem, że mi kazałeś wrócić. Oczywiście, stary. Nie ma kurwa chlania.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Na mojej zmianie.
Wrocławski szachist przesyła 10 złotych. Dziękuję wujek za to, że dałeś mi wygrać na turnieju, to było dla mnie bardzo ważne.
No nie ma sprawy, nie ma sprawy. No parę osób mnie tam poprosiło, ja też tam nie miałem jakiegoś ten. Nie miałem tam jakiegoś, wiesz, jakiegoś parcia. Ja w większości tych meczy miałem totalnie wygraną pozycję, ale tak patrzę na tych ludzi, oni coś tam o jakimś elo mówią, że im coś tam, co, jakieś tam kurwa, wiesz, ze łzami w oczach mówię, chłopie, dziękuję ci za partię, idź powiedzieć tam przy stoliku, że ty wygrałeś. Muszę zawieźć na pasaż Niepolda i dać jej plecak do IRL. Znając ją, to jakby poszła na pasaż Niepolda, to jedyne co zawieźć i kto zawieźć, to ona by zawiodła nas, no.
To trochę cringe przez ciebie, sexy Stał się shadowboxing.
Pan Naturala przesyła 9 zł i 75 groszy. Kurwa stary, co ty odwalasz, przegrałeś na 11 i 12 latkę i kobietę po 50 i dziadka przed 70, czy ci nie wstyd się pokazywać po tym?
Chłopie, ale wygrałem na pauzę. No ale mówię wam, 3 razy miałem wygraną pozycję, nie? <laughs> Tak szczerze już, uczciwie. Nie no, był jakiś tam starszy ziomek. Ale kurwa, ja wam powiem szczerze, wszyscy ci ludzie, z którymi ja grałem, znaczy no nie z każdym rozmawiałem, nie? Ale to tam powiedzmy z 6 rozmawiałem na 9 osób. To oni kurwa w szachy grają pół życia i tak dalej. Ja powiem ci szczerze, jak ktoś mi kurwa mówił, że on jeździ kurwa na turnieje szachowe kurwa od iluś lat i że gra w te szachy kurwa 15 lat. Ja sobie tak patrzę kurwa i mówię, i co ty tu kurwa w tej Lidze Mistrzów kurwa robisz na stołach powyżej 100? Jakby wiesz, to nie byłem też w pozycji, żeby ich wyzywać, ale oni dobrzy wszyscy byli. Ale za tydzień na przykład jest turniej takich ludzi do 1250 elo, nie? Znaczy nie jest mi przykro, no kurwa, no ja pierdolę, przegrałem, ale ja się dobrze bawiłem. Znaczy inaczej, kurwa, dobrze się bawiłem. Jeden chłopiec to mi kurwa zapierdolił jakąś sztuczkę z TikToka. Oddał hetmana i dał mi mata, kurwa, za chwilę. <laughs> Kurwa, myślę, że mógłbym to jakoś z pamięci nawet odtworzyć. Ale nie mówcie nikomu. Bo na transmisji były tylko do 90 stołu. To chyba coś takiego poszło. Kurwa. Albo on najpierw jeszcze to zagrał. A nie pamiętam czemu to... Nie pamiętam, stary. W każdym razie ja mu tu zbiłem na takiej zasadzie tego. Nie no, to musiał to wyciągnąć. No dobra, ja nie pamiętam, gdzie ten pionek, ale powiedzmy... Nie no, to ten pionek tu nie mógł być. No to powiedzmy ten pionek stał tutaj. Kurwa. Nie pamiętam. Nie odpowiem wam, ale <laughs> jakaś masakra była.
To trochę cringe przez ciebie, sexy stał się shadowboxing.
Masakra była.
Pan Naturala przesyła 9 zł i 75 groszy. Teraz pytanie jeszcze się nasuwa, czy prokuratora wujka zaraz nie odwiedzi, bo nie wiadomo jest, co pod stołem robiły ta 11 z 12 lat kazy wygrały.
Ale miałem taką jedną wygraną zajebistą. I zorientowałem się w tym, jak już kurwa dotknąłem, jeszcze nie ruszyłem, dotknąłem kurwa pionka i mówię kurwa! Ale w dużym skrócie mój hetman stał powiedzmy tutaj, jego hetman stał tutaj, tu stał mój... Nie, sorry, tu stał mój goniec, tu stał mój hetman, tu stał jego hetman i on roszadę zrobił. On roszadę zrobił w lewo i wystarczyło kurwa dać tutaj szacha i zabrać sobie hetmana. A kurwa już tak dotknąłem tego pionka i mówię, nie no dobra, chuj, trzeba tutaj ładnie się zachować, nie? A nie, że poprawiam. A z tym dziadkiem co grałem? Nie, dziadek mocny był, dziadek mocny. Kurwa, ja tak szczerze to większość partii tam przegrałem o pionka, kurwa, i potem w końcówce, nie? Tylko z taką panią, co ona miała tam chyba drugą kategorię 1400. To taka kurwa pozycja stary była. Ja miałem tu pionka swojego. Ja czarnymi ogólnie grałem. No ale to whatever, nie? Ja miałem tu swojego pionka, tu miałem wieżę i on miał tu króla. No i pionki jakoś tutaj jeszcze były tak poustawiane, nie? I tu jeszcze były zblokowane pionki. I już tylko wieża była. No to stałem za tym pionkiem, kurwa, się tu próbowałem jakoś przedrzeć tym królem, ale coś tu spierdoliłem podczas procesu.